Rozdział 12. Bukiet Zygi i łańcuch od Jawy, wiele starań i... Niezależny płetwonurek Izydor Loniek, Gensze dostaje po buzi, zaproszenie na penetrację wraka transportowca generał von Steuben, znalezisko Zygi, pan Onufry, kuchmistrz doskonały. Śniadaliśmy, jak się to po staropolsku mówi, z Rzeckim i Zosią w najlepsze, gdy w drzwiach jadalni stanął Zyga. W ręku trzymał ogromny wiecheć przydrożnych kwiatów, upozorowany na piękny bukiet i owinięty nawet w papier, co prawda mało ozdobny. Podszedł do stolika i z ukłonem wręczył go Zośce. Ta poderwała się z zażenowaniem i ujęła wiązankę. Wiązanka to w tym wypadku stanowczo za małe słowo. Oj, zawołała przestraszona. Dziwnie ciężki bukiet przechylił się w jej dłoni, a spośród kwiatów, rozdzierając papier, wypadł motocyklowy łańcuch. Błyskawicznie wyrwałem dar Zygi z dłoni Zośki i upchnąłem zatłuszczone ogniwa między kwiecie, chowając całość pod stół. Na szczęście ani Gęsze, ani nikt z siedzących w jadalni nie zwrócił uwagi na tak oryginalny bukiecik. Piękny gest, Zygusiu, zaśmiałem się. Piękny, ale... Zośka popatrzyła na nas szeroko otwartymi ze zdumienia oczami. Nie rozumiem. Zyga obiecał mi, że zajmie się Jawą Willego. I w ten oto elegancki sposób pokazał, że nie rzuca słów na wiatr. Już rozumiesz? Hi, hi, musnął brodę Rzecki. To dlatego wyszedł pan nocą z pokoju, niby na papierosa. Żeby nie to, że spałem w Rosynancie jako jego strażnik, pokręciłem głową. To co, nie pozwoliłbyś? Potrząsnął czupryną Zyga. Zabroniłbyś unieruchomić przeciwnika? Zerknąłem na Gęszego, dłubiącego z ponurą miną w jajecznicy. Siedzieli przy nim Willi i Johann. Helmut z Jurgenem, nauczyłem się ich rozpoznawać, starali się zapewne o wulkanizację przebitych w nocy przez Zośkę dentek Mercedesa. No tak, klepnąłem Zygę w ramię. Bitwę o środki transportu mamy na dziś wygraną. Ale ten biedny właściciel Jawy... Daj spokój. Zyga pociągnął łyk herbaty. I tak by na niej nie jeździł, bo wynajął ją Niemcom. A jutro znajdzie łańcuszek na siodełku swego motocykla w garażu. Zresztą może uda mu się pobrać od Willego dodatkową opłatę. Opłatę za stratę. O, patrzcie, Zyga pochylił się nad stolikiem. Gensze z Willim wstają. Coś mi się wydaje, że pójdą do garażu. A wtedy my... Co my? Spytałem. Obejrzymy sobie ucieszny spektakl pod tytułem Jazda na niejeżdżącej Jawie. Tylko dajmy im trochę odejść, albowiem słusznie pouczał Paweł, że nie należy płoszyć tygrysa waleniem w bęben, czyli naszą obecnością na miejscu kolejnej po Grunwaldzie klęski Niemców. Wyszliśmy z internatu, gdy Gęsze i jego uczeń czy podwładny znikali już na ścieżce prowadzącej skrótem przez zarośla do ulicy 1 Maja. Przeszli ją, nie zwracając uwagi, co dzieje się za nimi. Gęsze tłumaczył coś z naciskiem, a Willi potakiwał z szacunkiem kiwnięciami głowy.
Minęli blok mieszkalny i skręcili na podwórko, w stronę garaży. Zyga zaprosił nas na wygodny punkt obserwacyjny w kępie zarośniętego bzu. Wili wyciągnął Jawę z garażu. Kopnął rozrusznik, Jawa zapaliła natychmiast. Jeszcze jakaś uwaga tłuścioszka, Wili kask na głowę, a sam motor, sprzęgło, wrzucenie biegu, ryk silnika, Jawa stoi. Zyga za moimi plecami kwiczy z radości. Znów sprzęgło, bieg, ryk 350, motor i jego jeździec stoją. Gęsze machnął rozzłoszczony ręką. Wili pokazał mu, żeby popchnął. Prezes pcha. Dopóki to robi, motor jedzie. I jeszcze kawałeczek, staje. Dwa cylindry Jawy dudnią na pełnych obrotach. W oknach bloku pokazały się twarze, zaspane, rozzłoszczone, zaciekawione. Gensze nakazał zgasić silnik i schować motocykl do garażu. Pan Onufry chicha. Zośka z Zygą wycinają chołupce zwariowanego kozaka. Machnąwszy ręką Willemu, tłuścioszek podreptał przez podwórko, ocierając chusteczką pot z czoła. Przykucnęliśmy za zasłoną bzów. Prezes Towarzystwa przez historię do przyjaźni klął tak strasznie, że tego nie powtórzę, bo nie lubię brzydkich wyrazów. Willi zagrzebał się w garażu. Możemy wracać. Z dętkami Mercedesa jakoś sobie poradzą, chichotał Zyga. Ale łańcuch do Jawy? Sprawdziłem w garażu, zapasowego nie ma. Może pożyczą drugi motor, nieśmiało wyraziłem powątpiewanie. I skrzywił się radośnie kumpel. Jak wśród tubylców rozejdzie się, co też przydarzyło się tej Jawie, to wątpię, czy znajdzie się chętny do pożyczenia. Ach, ten pański bukiet, rozmarzyła się Zośka. W życiu nie dostałam i chyba nie dostanę równie pięknego. Szkoda tylko, że tam przy cmentarzu w nocy nie mogłam wręczyć podobnego panu. Nie rozumiem, Zyga aż się zatrzymał. No bo ten pański z łańcuchem, a jak skomponować bukiet z dziurkami w dętkach? Dziurka to przecież coś, czego nie ma, wybuchnęła śmiechem godna siostrzenica pana Tomasza. No dobra, kwiaciarki, klasnąłem w dłonie. Wyruszamy na podbój Dzikowa, czyli dawnego Wildenhof hrabiów von Schwerinów. Dzikowo przeżywało swój wielki dzień. Obok podpałacowego bunkra dudniła i buchała spalinami oraz strugami brudnej cieczy wysłużona motopompa pożyczona od strażaków. Jeszcze chwila i miała być osuszona druga podziemna kondygnacja. Przez chaszcze przedzierali się wyposażeni w wykrywacze metali wszelkiego rodzaju penetratorzy. W rękach teleradiestetów wirowały wahadełka i gięły się różdżki. Tu i ówdzie, pogrążony w tajemnych rozważaniach, tkwił nieruchomo jasnowic. Tafle stawu rybnego mąciły płetwy i cięły rurki do oddychania, czyli fajki, płetwonurków uboższych w sprzęt niż ci z rekina i delfina, ale nie ustępujących im zawziętością w poszukiwaniach. Wprost czuło się, że bursztynowa komnata będzie dziś odnaleziona.
Nawet pan Onufry, twierdzący, że ósmy cud świata już nie istnieje, dał się ponieść ogólnemu entuzjazmowi i podreptał między drzewa pałacowego parku ze swą tajemniczą skrzyneczką. Zyga z błyskiem w oku porwał swój prospektor i krzyknąwszy „Mam pewną koncepcję”, pocwałował w ruiny budynków folwarcznych. A my? Spytała Zośka. Ja podumam sobie trochę, bo też mam pewną koncepcję, zaśmiałem się. A ty? Widzisz, tam chodzi sobie Irena Antonowna Zubajewa z wiernym Midasem. Potowarzyszysz jej, prawda? Tak jest, szefie. Dziewczyna wyskoczyła z wozu. Nie dane było mi jednak długo zastanawiać się nad moją koncepcją. Krzyki od strony bunkra zdały się bowiem świadczyć o poważnym znalezisku. Zatrzasnąłem Rosynanta i ruszyłem w tamtą stronę. Po drodze natknąłem się na Rzeckiego. Co odkryto, panie Onufry? Szambo, zerknął za siebie z niesmakiem. Szambo to znaczy? Nic nie znaczy. Po prostu normalne szambo. Zbiornik na nieczystości. Tfu! Zaśmiałem się, ale pomimo tak niezachęcającej perspektywy poszedłem dalej. Motopompa umilkła i tylko grupa poszukiwaczy skarbów z ponurymi minami zaglądała do otworu, skąd buchał fetor. Otaczali ich miejscowi obserwatorzy, głównie nieletni i kłęby równie uradowanych cuchnącym z głębokości odkryciem much plujek. Zgromadzeni dyskutowali zawzięcie, czy umykający z Wildenhof Niemcy mogli posunąć się aż tak daleko, by ukryć bursztynową komnatę czy inne skarby w miejscu tak niesympatycznym. Pecunia non olet, co się z łaciny tłumaczy pieniądz nie cuchnie, usłyszałem nad uchem, w które oberwałem zaraz hakiem przemyślnie dowiązanym do 3-metrowego drąga. Dźwigał ten przyrząd 30-letni mężczyzna drobnej budowy i o płonących oczach. U paska dyndała mu, jak się domyśliłem, zdobyta na strażakach maska przeciwgazowa. O! Usłyszałem szept wśród penetratorów. Alfred Bania bierze się do roboty. Ten łatwo nie ustąpi. Szczupły przybysz naciągnął maskę na głowę, zanurzył w szambie drąg i posapując z wysiłkiem zamieszał. Zamieszanie zapanowało także wokół. Poszukiwacze skarbów odskakiwali byle dalej od smrodu. Chmary much pędziły do niego z radosnym brzękiem. Czyżby komnata była blisko? Niestety nie dane nam było się tego dowiedzieć, przynajmniej w owej chwili. Drąg w pracowitych rękach Alfreda Bani pękł bowiem i jego operator pomknął w kierunku gospodarstw Ponowy. Odchodziliśmy od szamba z ulgą, ale z żalem, że może tu, gdy nasze kroki przyspieszyły nawoływania z nad brzegu stawu rybnego. Tamto, po kolana w wodzie, z maską i zwieszającą się przy niej fajką, odsuniętymi na czoło, stał potężnych rozmiarów rudzielec. Oburącz unosił triumfalnie nad głową godne jego wielkości, a może nawet Longinusa Podbipięty, szablisko. Przeczułem je, przeczułem, bełkotał radośnie. Odpowiedział mu plusk rzucających się w wodę penetratorów z gatunku, że tak powiem, wodnych.
Łódkę tutaj, wołano. Kto to? Spytałem przestępującego obok mnie niecierpliwie z nogi na nogę poszukiwacza, który zapewne nie miał karty pływackiej. Och, to niezależny płetwonurek Izydor Loniek. Żeby pan wiedział, jakie znaleziska ma na swoim koncie. Korzystając z tego, że sławny rudzielec mocował się z płetwami, ostrożnie wyciągnąłem rękę ku szabli. Pan pozwoli? Łypnął na mnie niechętnie, ale mruknął. Proszę, pan się zna na białej broni? O tyle o ile, odpowiedziałem z uprzejmym uśmiechem. Przykucnąłem, ważąc oręż w dłoni. Pod krzyżykiem wieńczącym rękojeść zachował się nawet jeden z turkusików. Przez rdzę pod jelcem chyba rozpoznałem znak warszawskiego warsztatu płatnerskiego. Piękna karabelka, najprawdopodobniej koniec XVII wieku. Trafna ocena. Izydor Loniek zachłannie wyrwał mi szablę z rąk. Tylko schowam tę szarpentynę i już płynę po dalsze. Kiwnął palcem w stronę stawu. Tam czekają. No, no, że też udało się panu odnaleźć je w tak płytkim, tyle razy na pewno przeszukiwanym stawie. A czyż nie jestem jasnowidzem? Dumnie wyprężył kosmatą pierś. Hi, hi, usłyszałem za plecami znajomy głos. Rzecki siedział na kamieniu i z uciechą głaskał swą brodę. Cofnąłem się ku niemu. Zazdrości pan koledze? Koledze? Naburmuszył się. I ślepej kurze trafia się ziarno, a wtedy głośno o tym gdacze. Zobaczymy, co jeszcze wydziobie ze stawu. I miał rację pan Onufry, jedynym oprócz szabli łupem niezależnego płetwonurka jasnowidza była bowiem tego dnia dziurawa miednica i druciany kosz na ziemniaki. Ale to już, jakby powiedział Kipling, inna historia. Tymczasem zobaczyliśmy kolebiący się na wybojach dzikowskiej drogi znajomy mikrobus. Towarzystwu przez historię do przyjaźni udało się pokonać dziurki w dętkach. Gensze przywitał nas słodkim uśmiechem, ale ostre spojrzenie otłuszczonych oczek dosłownie jak pocisk gwizdnęło mi koło skroni. Ale jak mieć pretensje, skoro odpowiedziałem mu podobnym? Cóż, każdy z nas wiedział o drugim tyle co trzeba, a może nawet więcej. Towarzysze Tłuścioszka ruszyli na łowy ze swymi wykrywaczami, a on sam podreptał w kierunku resztek pałacowej bramy, rozglądając się bacznie. Rozciągnięty wygodnie na trawiastym zboczu, nabijałem fajkę. Rzecki, mimo swych chichotów, ruszył bowiem dalej radiestezyjnymi tropami, gdy przykucnęła obok Zośka. I cóż tam, siostrzenico, zaniedbujesz się w pilnowaniu Iriny? Wzruszyła ze złością ramionami. Pogoniła mnie. Oparłem się na łokciu. Pogoniła? O, to ciekawe. A możesz mi powiedzieć dlaczego? Mogę, ale mogłabym jeszcze więcej, gdybym znała niemiecki. Niemiecki? Z wrażenia upuściłem zapałkę. Czyżby elementy nieprawdopodobnej układanki zaczęły w mych myślach składać się w logiczną całość?
A niemiecki, Zośka ścięła patykiem pokrzywę. Chodziłyśmy z Iriną, niby doszukając skarbów. Mówię niby, bo merdała swoim Midasem raczej od niechcenia. I zwróciłam uwagę, że bardziej niż na znalezieniu czegokolwiek zależy jej na odganianiu, czy też niewpuszczeniu innych poszukiwaczy na skrawek, gdzie od północy kończy się wzgórze pałacowe. Kto tylko przyszedł, ona od razu: tu nie ma nic, tu była, tu pusto, szkoda czasu. Umiała nawet to wszystko powiedzieć po polsku. Pana Zygę też odstraszyła. No, no, z zadumą pyknąłem dymkiem fajki. Chciałam już lecieć z tą wiadomością do pana, ale myślę sobie, po co ją płoszyć. Sprawdzimy to miejsce, jak się stąd wyniesie. Tylko więc dyskretnie zaznaczyłam chroniony przez nią kawałek ziemi nadłamanymi patyczkami. Zuch, dziewczyna! Zośka uśmiechnęła się w odpowiedzi, ale niezbyt wesoło. No i wtedy zobaczyłam za murem tłuścioszka. Dawał Irinie znaki ręką. Ona aż się żachnęła, ale wyłączyła Midasa i rzekła do mnie: na dziś koniec, jestem zmęczona, idź pomóż swoim. Co miałam robić? Poszłam, ale niedaleko, tylko za najbliższą kępę jaśminów. No i zaraz usłyszałam głos Gęszego. Mówił po niemiecku. Najpierw łagodnie, a potem coraz ostrzej, bo Irina ciągle tylko nein, czyli nie. Aż wreszcie i ona wsiadła na tłuścioszka, ale że też po niemiecku, więc nie wiem, co mówiła. Musiała mu jednak dać po buzi, bo tak miękko klasnęło i Gęsza aż wrzasnął na nią, może zaklął. Ale nie rozeszli się. O, tam stoją. Szybko, Zośka, turlamy się na dół i biegiem do Rosynanta, ale żeby oni tego nie zauważyli. Dlaczego? Ciii, biegiem. Skoczyliśmy do wozu od strony niewidocznej dla interesującej nas parki. Aż mi się ręce trzęsły, gdy podłączałem kierunkowy mikrofon wysokiej czułości. O, nie wiedziałam, że ma pan taki sprzęt, z zachwytem szepnęła Zośka. Nie ja, tylko Rosynant, odpowiedziałem ze śmiechem, opuszczając nieco szybę i przykładając mikrofon do otworu. Skierowałem go w stronę rozmawiających. Słuchaj, głupia, dał się słyszeć w głośniku nabrzmiały złością głos Gęszego. Polaczki zabiorą ci wszystko, a ja chcę się podzielić po połowie. Żebym ci nie uwierzyła, zaśmiała się Irina. Jak chcesz, to znów tłuścioszek, ale uważaj, bo nie dość, że nic nie zdobędziesz, to możesz mieć jeszcze inne kłopoty. Irina w zamyśleniu grzebała szpicem pantofla w ziemi. Niemiec odwrócił się i ruszył w naszą stronę. Czym prędzej podkręciłem szybę. Gdy przechodził obok Rosynanta, zobaczyłem, że jeden policzek ma czerwony i jakby opuchnięty. Wskazałem go palcem Zośce, która cicho zachichotała. Masz rację, siostrzenico. Niemiaszek dostał po buzi, szepnąłem. Szkoda ogromna, że nie wiemy za co. No, ale może z czasem się dowiemy.
Odczekaliśmy jeszcze chwilę i wysiedliśmy z wozu. Ruszyłem w stronę pogrążonej w smutnych myślach moskwiczanki. Może w czymś pomóc, pani Irino? Odgarnęła gniewnym ruchem włosy. A wam co do mnie? Przepraszam, ja tak tylko... Zawróciłem jak niepyszny. Idąc brzegiem stawu spotkałem szefa rekina, Janczukowicza, który z pewnym rozbawieniem przyglądał się penetracji stawu przez niezależnych poszukiwaczy. Witam, wyciągnął ku mnie rękę. Widzę, że pan wciąż na posterunku. A gdzieżby miał być przedstawiciel Ministerstwa Kultury i Sztuki, jak nie tam, gdzie w każdej chwili mogą ukazać się skarby? Właśnie, zniżył głos. Niektórym z poszukiwaczy to się nie podoba. Chodzą słuchy, że pan wybaczy, jest pan tu po to, by położyć łapę na tych odkryciach. Ależ, żachnąłem się, ja przynajmniej w to nie wierzę. Janczukowicz podniósł dłoń uspokajającym gestem. Ani nikt z moich. Domyślam się, kto wierzy, a zwłaszcza kto takie gadki rozpowszechnia. Po niemiecku. Pan to powiedział, zmrużył porozumiewawczo oko sławny płetwonurek. Mówić mogę, ale co dalej? Uderzyłem pięścią o pięść. Mam wygłosić dziś przy obiedzie mowę obrończą? Ech, dobrze, że ten zlot dobiega końca. Skoro już wkrótce tutaj się pożegnamy, popatrzył na mnie uważnie pan Jerzy, to czy nie przyjąłby pan zaproszenia na akcję poszukiwawczo-nurkową, mającą na celu odnalezienie wraka niemieckiego transportowca generał von Steuben? Generał von Steuben? Czy może mieć coś wspólnego z bursztynową komnatą? Kto wie, mój rozmówca rozłożył ręce. Poza tym był to w swoim czasie jeden z najpiękniejszych pasażerów świata. Wyporność 14 660 ton, długość 168 metrów. Dwukominowy parowiec zwodowany w 1923 roku w szczecińskiej stoczni Wulkan. Zakończył swój żywot w nocy 10 lutego 1945 roku, storpedowany na ławicy słupskiej przez rosyjski okręt podwodny S-13, ten sam, który zatopił Wilhelma Gustloffa. Na dno wraz z nim poszło kilka tysięcy rannych żołnierzy niemieckich i ładunek o nieznanej do dziś zawartości. Jako ciekawostkę dodam, że pozycja wraku podawana przez polskie źródła różni się znacznie od niemieckich danych. Poza tym ktoś już wrak penetrował, ale nie wiadomo kto. Nasza akcja będzie w każdym razie pierwszą o takim znaczeniu. Jeśli więc ma pan ochotę, książkę nurka z aktualnymi badaniami lekarskimi oraz sprzęt nurkowy z jacketem włącznie, serdecznie zapraszam. Poczułem miły dreszczyk emocji. Ależ z chęcią. Uważam więc pański udział za pewny. Zaśmiał się Janczukowicz. Proszę, oto moja wizytówka wraz z danymi, gdzie i kiedy będziemy pana oczekiwać. Och, generał von Steuben, usłyszałem za plecami głos Gęszego. Nie rozumiem po polsku, ale domyśliłem się, że planują panowie jakąś akcję związaną z tym nieszczęsnym statkiem. Czy można się dołączyć? Moglibyśmy nawet wziąć na siebie część kosztów. Janczukowicz ukłonił się zimno.
Pan wybaczy, ale limit miejsc jest już wyczerpany. A co do kosztów, to sądzę, że poradzimy sobie sami. Niemca zmyło, jak to się mówi. A ja, czy będę mogła? Szepnęła Zosia, podobnie jak tłuścioszek podsłuchująca naszą rozmowę. O, nie wiedziałam, że jesteś płetwonurkiem, zaśmiałem się do niej. Nie, ale się nauczę. Jak się więc nauczysz, to oczywiście będziesz mogła. Ale nie wcześniej. O, też, prychnęła i zawróciła do Rosynanta. Zbliżała się pora obiadu i poszukiwacze skarbów zwolna opuszczali Dzikowo, by poszukać w stołówce internatu bardziej krzepiących ciało skarbów. Nadszedł i Zyga, machając wesoło jakimś sztyletem. Co tam masz? Zawołałem. Paradny sztylet SA, odkrzyknął. We wcale niezłym stanie. Tylko popatrz. A może to sztylet SS? Odezwały się głosy błyskawicznie gromadzących się wokół nas penetratorów. Panie i panowie, podsunął mi pod nos swą zdobycz Zyga. Tylko początkujący, a za takich was nie mam, może pomylić jeden z drugim. Jakiż tu mamy napis wygrawerowany gotykiem na klindze tego stylizowanego na paragermański miecz oręża. Alles für Deutschland. Wszystko dla Niemiec. Na sztylecie SS wypisano by Meine Ehre heißt Treue. Mój honor to wierność, można by przetłumaczyć. Jeśli komu tego mało, to u szczytu mahoniowej rękojeści znajdzie znaczek SA. Na takie diktum wszyscy wątpiący odsunęli się z szacunkiem. Spieracie się, czy to SA, czy SS, odezwała się z pretensją w głosie Zośka. A ja wiem tylko, że to hitlerowskie organizacje. Może ktoś wytłumaczyłby mi, czym różniła się jedno od drugiej? Może lepiej byłoby, żeby wszyscy o nich zapomnieli jak najprędzej, ale skoro cię to ciekawi, to niech wyjaśni szczęśliwy znalazca. Mnie interesuje, gdzie to podziewa się pan Onufry. Niby to rozglądałem się za Rzeckim, ale w gruncie rzeczy patrzyłem, co też porabia Irina, Gensze i jego szajka. Zubajewa szła już w kierunku swego wozu, gdy nagle zatrzymała się i obróciła, jakby chcąc iść w naszą stronę. Ale napotkawszy mój wzrok, potrząsnęła głową i wskoczyła do golfa, który ruszył zaraz z piskiem opon. Ludzie Genszego starannie przeczesywali wykrywaczami popałacowy pagórek. Zyga zaś tłumaczył Zośce. SA to skrót niemieckiej nazwy Die Sturmabteilungen der Nationalsozialistischen Deutschen Arbeitspartei, oddziały szturmowe Narodowo-Socjalistycznej Niemieckiej Partii Robotniczej. Utworzono je w 1920 roku. Choć były podporządkowane bezpośrednio Hitlerowi, to pod przywództwem Ernsta Röhma próbowały przejąć od niego władzę, co skończyło się tragicznie dla wielu ich członków. 30 czerwca 1934 roku oddziały SS, wyłonione zresztą z SA, wymordowały całą górę SA. Była to noc długich noży. Odtąd SA to tylko organizacja wychowawczo-polityczna, służąca głównie do prowadzenia przysposobienia wojskowego.
a SS Die Schutzstaffeln der Nationalsozialistischen Deutschen Arbeitspartei, sztafety ochronne Narodowo-Socjalistycznej Niemieckiej Partii Robotniczej. Ich zalążkiem była osobista straż Hitlera. Sformowano je w 1923 roku. Dowódcą SS był od 1929 roku Reichsführer Heinrich Himmler. W 1940 roku rozbudowano formacje militarne i powstały Waffen-SS, siły zbrojne tej organizacji. Była ona zresztą państwem w państwie III Rzeszy. Opanowała policję niemiecką, kierowała obozami koncentracyjnymi i nadzorowała tereny okupowane. Międzynarodowy Trybunał Wojskowy w Norymberdze uznał ją za organizację przestępczą. No, dość już o tych brunatnych i czarnych koszulach, wtrąciłem się. Aż tu między samochodami ukazał się pan Onufry, dźwigający wypchaną torbę, która wielkimi literami życzyła wszystkim wesołych świąt. Nie może być, zawołałem. Odnalazł pan bursztynową komnatę. Nie kpij, młody człowieku, nastroszył Broderzecki. Komnata już nie istnieje, a nawet gdyby istniała, to zaliczyłbym ją do pokarmów ducha, a ja tu mam coś dla ciała. Przecież w Górowie czeka na nas obiad. E tam stołówkowe żarcie, machnął pogardliwie ręką słynny jasnowic. Popatrzcie, co przyniosłem.
Kebaba.
To mówiąc, wydobył z torby litrową butelkę. Świeżo zsiadłe, tłuściutkie mleczko. A tu... Jej! Zośka odskoczyła na widok papieru, spod którego ukazała się dorodna kura rasy Leghorn. Czyżby pan był zabójcą tego nieszczęsnego ptaka? Spytałem też, odsuwając się nieco. Wszyscy jesteśmy winowajcami, uniósł palec pan Onufry, bo to w związku z najazdem penetratorów na Dzikowo, myśląca o zysku gospodyni, skróciła życie tego ptaka. Ja tylko powstrzymałem ją przed oskubaniem tak pięknego okazu drobiu, zabezpieczając jego smakowitość. To mamy i patroszyć, i skubać, skrzywiła się ze wstrętem Zośka. Młoda damo, oburzenie twoje kładę na karb nieświadomości. Oczka pana Onufrego zabłysły. Ptak jest już wypatroszony, a oskubie go dla nas, jednocześnie zachowując pełnię jego smakowitości, glina, której piękne złoże widziałem opodal. Pora na lekcję harcerstwa praktycznego. Glina? Wtrącił nieufnie Zyga. A tak, głasnął Broderzecki. Natrzemy kureczkę od wewnątrz solą, którą tu mamy, dodamy pieprz i majeranek, com go zdobył u gospodyni, a potem otoczymy ptaszencję gliną i włożymy do ogniska. O, tam widzę na wzgórku lasonek, jak to się u nas na Wileńszczyźnie mówiło, chrustu więc nie zabraknie. Mała godzinka skrócona miłą pogawędką przy ogniu i kurzęci na paluszki lizać. Chyba że nasz wódz, łypnął na mnie nieufnie, ma inne plany.
Nie miałem. Zresztą spod lasku mogłem przez lornetkę śledzić każdy krok Gęszego i spółki. Tak więc kura została doprawiona i oklejona przez naszego kucharza gliną na kształt ogromnej buły, z którą oraz z mleczkiem powędrowaliśmy na wzgórze. Tam młodzież, czyli Zosia i młodszy ode mnie bądź co bądź o 2 tygodnie Zyga, zajęła się zbieraniem chrustu, ponaglana naszymi okrzykami i rosnącym apetytem na kurzęcinę pana Onufrego. Spojrzenie w stronę Dzikowa przez lornetkę uspokoiło mnie. Przeciwnicy penetrowali na całego. Proszę pana, odwróciłem się ku Rzeckiemu, wiem, że nie wierzy pan w istnienie po dziś dzień bursztynowej komnaty, ale co pan sądzi o możliwości ukrycia w Dzikowie innych drogocenności? Miły mój, pan Onufry zdmuchnął kulę dmuchawca. Toż sam pomysł ukrycia królewieckich skarbów w odległym zaledwie o 60 kilometrów od Królewca Wildenhof, a więc tak samo narażonym na atak Rosjan, wydaje się bezsensowny. Z drugiej strony działy się tu po wojnie dziwne rzeczy. Weźmy pod uwagę choćby fakt, że władze polskie pod pretekstem zabezpieczenia archiwum i biblioteki hrabiów von Schwerinów starły przy pomocy spychaczy ruiny pałacyku na proszek. Toż nie znajdzie tu pan ani jednej całej cegły. Dosłownie. Chyba że uznamy za dobrą wolę pozostawienie nienaruszonego szamba. Zaśmiałem się niewesoło. Przecież pałace i zameczki innych pruskich rodów, ciągnął Rzecki, choć zdewastowane przez urzędujące w nich PGR-y, jakoś dotrwały do naszych czasów. A tu tylko szczątek bramy i malusieńki pagórek w krzakach. To mi się nie podoba, proszę pana. Mnie nie podobało się także, ale na szczęście nadciągali już Zyga z Zośką, objuczeni wielkimi naręczami chrustu. Zapłonęło ognisko, okrywając swym żarem gliniasty sarkofag chlubnej pamięci kury. Minęła godzinka skracana opowieściami pana Onufrego o tajemnicach radiestezji. I już sam mistrz, przy pomocy mej finki, wytoczył z żaru płomieni buchającą dymem zeskorupiałą bryłę i jednym ciosem rozłupał. Jak zapachniało! A naszym zdumionym oczom ukazała się przepięknie upieczona biała kurzęcina, bez jednego piórka, bo te odpadły od niej wraz z gliną. Jeszcze tylko odrobinę posolić, sapnął, zerkając na nas z dumą Rzecki. I proszę, podzielił kurę na 4 części, przezornie zachowując sobie jedno z udek. Smacznego! Smacznego, odpowiedzieliśmy, głośno przełykając ślinkę. Rozkoszując się wonnym i soczystym kęsem, zerknąłem przez lornetkę. Przeciwnicy pakowali się do mikrobusu. Nic już nie mogło nam przeszkodzić w kurzej uczcie. Mniam! Mlasnęła Zośka, oblizując kostkę.